Ok, moi drodzy, oto jeden z szybszych sposobów na poprawianie zaznaczenia i wycina, wycięcia mm, produktu z tła. Wybieramy mm, jakiś przedmiot, y, jakieś narzędzie do zaznaczania. Ja w tym przypadku szybką różdżkę. Wciskam klawisz Shift i zaznaczam, dodaję kolejne obszary do wycięcia. Jest zaznaczone, przeskakuję na maskę i skrótem Control Backspace tworzę maskę. Skrótem klawiszowym Alt, y, maska, Alt i klik maska, widzę, y, co powstało. OK. Widzimy tutaj takie dość twarde zaznaczenie. Właśnie tego chcemy się pozbyć, chcemy, żeby to było gładkie. Skopiuję sobie ten, y, tą warstwę, kontrol J, tak żeby mie- mieć porównanie. Wyłączę ją na razie. Widzimy, że produkt jest wycięty, ale tu są takie mm, zabielenia na krawędziach i tego się będziemy chcieli pozbyć. Tak więc zaznaczamy maskę, przechodzimy do filtra, Blur, Gaussian Blur i myślę, że chcemy uzyskać taki efekt łuny, delikatnej łuny. To jest bez łuny, a tutaj przy wartości jeden, trzy, jeden, dwa mamy coś takiego i staramy się to uzyskać tak na oko. Musimy do każdego zdjęcia to do, dobrać indywidualnie. Klikam OK. Pozostaje w, tutaj na masce. Widzimy, że ta łuna jest większa i to jest tylko taki efekt na razie. Teraz najważniejsza część, czyli kontrol L, to jest skrót do wejścia w opcję Levels, poziomy i lewym, manipulując tymi skrajnymi suwakami, staramy się znaleźć najlepszy, najlepszy, najlepszą krawędź. Jeśli zrobimy to zbyt agresywnie, o, ta krawędź znów będzie ostra. Tego chcemy uniknąć. Jak widać, przesadzając z przejściem w prawo z tym suwakiem, yy, wchodzimy w, w obiekt i to też nie jest najlepsze. Musimy znaleźć jakieś optymalne rozwiązanie, manipulując tymi wszystkimi o, suwakami. Klikamy OK i zaznaczenie jest gotowe. Zaznaczenie jest dużo bardziej delikatne niż to oryginalne, które jest tutaj. Szybko, prosto, z doskonałym efektem. Powodzenia!